Cześć, cześć, cześć! W związku z, z wczorajszą inicjatywą paru graczy, z którymi graliśmy razem, zaraz, zaraz tutaj y, o nich wspomnę. Y, w ogóle to szkoda, że was tak mało było. Myślałem, że was będzie trochę więcej, tak jak zawsze, no ale było was trochę mniej, może ta godzina wam nie pasowała, może lepiej było zrobić pod wieczór, ale mi akurat z kolei pod wieczór nie pasowało, bo byłem trochę zajęty. No ale na pewno będą jeszcze okazje. Y, fajna inicjatywa wczoraj y, padła, mi- bardzo mi się to podobało. Y, widzowie, z którymi grałem, zaproponowali utworzenie, utworzenie własnej drużyny w League of Legends y, o nazwie Demony Kajubiego, co uważam, że było bardzo spoko pomysłem. Taka drużyna już powstała. Y, <clears throat> pozdrawiam Nikocha, który ze mną grał, y, Kajena, który też grał, y, Ani On Tibers, który też grał i Matiego dziewięćset jeden, który też grał. Niestety przegraliśmy wczoraj, ale liczy się dobra zabawa i taka integracja w sumie. Jeśli ktoś bardzo na przykład chciałby pograć ze mną, pogadać, y, bardzo zapraszam, bardzo właśnie, przede wszystkim to bardzo gorąco wszystkich zapraszam do drużyny. Y, Wystarczy do mnie napisać w komentarzu, y, y, w komentarzu pod filmem tym tutaj, y, żeby zaprosić do gildii po prostu. Chyba najpierw muszę ma- was mieć, y, muszę was mieć w znajomych chyba. Czy nie? No chyba tak. No to najwyżej, y, kto by chciał, to, to niech napisze mi pod komentarz, czy pod filmem komentarz z nickiem, ja go zaproszę do znajomych i dodam do gildii. Y, a, i konieczny jest TeamSpeak. Prze-, podkreślam, konieczny jest TeamSpeak. Y, jakby nie, nie bez Skype'a, jakby, znaczy bez Skype'a, bez komunikacji głosowej jakby, no niestety to nie przejdzie, dlatego ko-, jeśli, jeśli masz ochotę zagrać ze mną i z widzami też pozostałymi i masz TeamSpeaka, to gorąco zapraszam do drużyny. Ranga nie, ranga, ranga nie ma znaczenia, y, jak dywizja znaczy się, to obojętnie jakby, to po prostu liczy się dobra zabawa i wspólna jakby integracja w pewien sposób. No, mam nadzieję, że pomysł wam się spodobał. Dzisiaj za, za, za godzinę będzie odcinek z, z W dwanaście też, to zapraszam do oglądania. No i tyle z mojej strony. Także wiecie co robić. No. Jak po prostu będzie parę osób, zobaczę, że parę osób jest online, to po prostu dam info, że na przykład gramy o tej porze, no jak będzie na przykład parę osób online, to zapro-, zaproszę ich, po prostu zagramy sobie, no. Myślę, że to będzie całkiem spoko pomysł. No dobra, moi drodzy. To ja gorąco was do zapraszam i pozdrawiam.